W obronie ideologii stanie wierna. W obronie czym skrupka nasiąkła, tym potem grzeszy. Wrócę do Mokrzeszowa i do hodowli zwierząt. Do katolickich szkół po takiej specjalności mogłeś dostać się wszędzie. Byłeś gniotem śpiewającym dlań i panoszącym się. Ups, to znaczy jesteś. Byłeś zdolny bronić racji nabytych. By czuć władzę i panoszyć się. Możesz mieć, chłopie, jakkolwiek, jest różnica między ja a ty. Mogę mieć światło, a ty go możesz nie mieć. Więc jest różnica czy nie? Wybierzesz to, co ty wybrałeś przed wiekami. Wybierzesz mą obrazę. Porujnujesz, obetrzesz dzisiaj swą łezkę.